Dodanie wpisu potwierdzającego własność domeny. Skorzystaj z linku zamieszczonego w liście elektronicznym, który został wysłany po rejestracji w usługach Live at edu. Lub uruchom przeglądarkę Internet Explorer i w polu adresu wpisz H T T P S dwukropek ukośnik ukośnik eduadmin kropka live kropka com. Zaloguj się używając konta administratora, które zdefiniowałeś podczas rejestracji w usługach Live at edu. W nowym oknie przeglądarki zaloguj się do konsoli administracyjnej Twojej domeny. Uwaga! Konsola administracyjna domeny musi umożliwiać dokonywanie wpisów nowych rekordów D N S, na przykład C name. W celu potwierdzenia własności domeny należy wpisać podany rekord C name do serwera D N S. W tym celu zaznacz i skopiuj wartość pozycji value, używając skrótu kontrol plus C. Przejdź do okna z konsolą administracyjną domeny. Uwaga! W zależności od oprogramowania lub dostawcy usługi D N S, wygląd konsoli konfiguracji domeny może się różnić od zaprezentowanego w dalszej części szkolenia. Tym niemniej logika i sekwencja czynności do wykonania jest identyczna. Kliknij Dodaj element. Rozwiń listę pola typ rekordu i zaznacz wartość alias do innego hosta C name. Wklej w pole główne główna wartość rekordu, wartość skopiowaną w poprzednim kroku używając skrótu kontrol plus V. Wróć do zakładki Live at edu. Zaznacz i skopiuj wartość pola alias. Przechodź do konsoli administracyjnej domeny. W pole nazwa hosta wklej skopiowaną wartość.
Całość operacji zatwierdź w konsoli konfiguracyjnej domeny. Uwaga! W zależności od oprogramowania lub dostawcy usługi D N S wprowadzone zmiany będą widoczne i uruchomione od razu lub w okresie do dwudziestu czterech godzin.